Dzień dobry, moim gościem jest Anna Jastrzębska, prezes FORTIOR Fundacji dla Wielu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy dzisiaj na temat projektu Medycy na ulicy. W poniedziałkowe i piątkowe wieczory medycy na ulicy spotykają się przy dworcu centralnym po to, żeby pomóc tym, których już nikt nie chce. Proszę powiedzieć, skąd się wziął pomysł na ten projekt?
Pomysł na projekt pojawił się ad hoc. Po prostu przechodziliśmy razem z kolegą, który był ratownikiem medycznym.
Mhm.
Ja jeszcze wtedy studiowałam psychologię, więc nie miałam żadnych uprawnień do udzielania pomocy jak, w jakimkolwiek zakresie. Przechodziliśmy koło dworca centralnego, spotkaliśmy pana, który miał rozległe owrzodzenia podudzi. Kolega akurat wracał z zabezpieczenia, więc miał ze sobą całą masę sprzętu. I tak postanowiliśmy z panem porozmawiać, panu trochę pomóc.
Mhm.
Okazało się, że całkiem dobrze nam to poszło i sprawnie, a zapotrzebowanie okazało się, że jest dość duże, więc na, umówiliśmy się z panem na kolejny dzień. Pan przyprowadził swoich kolegów, my swoich i tak się zaczęło.
Mhm. Z jakimi problemami najczęściej zmagają się bezdomni? O jaką pomoc proszą?
O wszelaką, bo to są tak naprawdę osoby, które nie mają niczego.
Mhm.
Oni mają za, znaczy brak zaspokojonych potrzeb na wszystkich możliwych piętrach piramidy Maslowa.
Mhm.
Tam jest brak podstawowych środków do życia. Bardzo często przychodzą po prostu porozmawiać, a jeżeli chodzi o pomoc medyczną, to zwracają się najczęściej z problemami z kończynami dolnymi.
A z jakimi najtrudniejszymi sytuacjami miała Pani do czynienia? Które sytuacje najbardziej utkwiły w Pani pamięci?
Chyba, <clears throat> chyba jeden z panów, który wyszedł z domu w innym mieście, a ponieważ miał z, z problemy organiczne na poziomie układu nerwowego i cierpiał na zaburzenia demencyjne, miał, cierpiał na chorobę Alzheimera, nie za bardzo potrafił wrócić, a tutaj nie potrafił się przedstawić.
Mhm.
Na ulicy spędził około roku i do nas trafił z bardzo rozległymi owrzodzeniami podudzi, które były zanieczyszczone larwami, ale to tak bardzo, bardzo, bardzo.
Mhm. I
Spędziliśmy na oczyszczaniu około pięciu godzin.
rozumiem, że udało się pomóc.
Tak, tak. Okazało, potem się okazało, że jeden z naszych kolegów sprawnie funkcjonujący poznawczo, czy taki myślący, ogarnął sytuację, że tak to powiem kolokwialnie, i e, zrobił panu zdjęcie wcześniej. Potem porównał z osobami, które są poszukiwane i uznawane za zaginione, przeczesał sobie całą listę i znalazł pana. Okazało się, że się zgubił na Pomorzu.
Chciałabym poruszyć inny problem. Osoby bezdomne nie mają dostępu do świadczeń medycznych. Czy poza Państwa akcją mogą liczyć na wsparcie z innych organizacji?
Mamy przecudowne Stowarzyszenie Lekarzy Nadziei, które zajmuje się leczeniem osób, które nie mają ubezpieczenia i to są fantastyczni ludzie, którzy robią niesamowitą robotę, bo my tak naprawdę nie leczymy. My jedyne, co możemy zrobić, to pomóc tym ludziom realizować zalecenia lekarza, bo oni bardzo często są po różnego rodzaju zabiegach, są po operacjach i są wypisywani ze szpitala z zaleceniem do leczenia w domu.
Mhm.
Tyle, że oni domu nie mają.
Czy do Państwa zgłaszają się najczęściej te same osoby, które proszą o ponowną pomoc, czy też pojawiają się, się nowe osoby? Jak to wygląda?
Mamy takich swoich podopiecznych, z którymi się już znamy od kilku lat i z nimi pracujemy raczej metodą redukcji szkód, czyli staramy się zrobić tak, żeby nie było gorzej.
Mhm.
To nie są, co, znaczy, wie pani, no, czasami jest tak, że człowiek jest w kryzysie chronicznym i to nie do końca da się wziąć i poradzić sobie z tym problemem, nawet mimo naszych najszczerszych chęci, tego człowieka najszczerszych chęci, ponieważ on ma całą masę różnych zaburzeń współwystępujących i w takiej sytuacji jedyne, co możemy zrobić, to starać się pomagać doraźnie i czekać może na ten lepszy moment, kiedy, kiedy uda się coś więcej.
Mhm.
Ale mamy też osoby, które są w kryzysie nagłym, ostrym i one się rotują. Z takimi pracować jest troszkę prościej, bo można ten moment takiego kryzysu ostrego dość szybko wyłapać, wsadzić pana w tak zwany proces interwencji kryzysowej i bardzo szybko z bezdomności wyciągnąć.
Czy spotyka się Pani z gestami wdzięczności ze strony osób bezdomnych? Jak ta wdzięczność wygląda?
Oj, rozmaicie wygląda. Czasami jest tak, że przychodzą do nas panowie i przynoszą kwiatek urwany z klombu, a czasami przynoszą sztuczne, bo mówią, że jest zima i jest zimno, w związku z tym na klombie akurat nie było.
Mhm.
A czasami jest tak, że przynoszą czekoladę, którą od kogoś dostali, to też jest przeurocze. A najfajniej, najfajniej jest wtedy, kiedy przychodzą nam pomagać.
Co Pani daje ta praca? Czy wzmacnia Panią w jakiś sposób?
Na pewno. Na pewno to jest cała masa satysfakcji za każdym razem, jak się uda komuś pomóc, wyprowadzić komuś z bez, kogoś z bezdomności, ale tak od A do Z.
Mhm.
Tak, żeby ten człowiek już, już nie wracał, nie? Żeby już miał swoją rodzinę, że jak, jak już ma pracę, swoje mieszkanie i jesteśmy na ślubie, to wtedy uznajemy, że sprawa jest zakończona.
To jest super.
Tak, to daje satysfakcję.
Wiem, że dysponujecie sprzętem, dzięki któremu można leczyć osoby, które cierpią na zaburzenia potraumatyczne. Czy już macie gabinet?
Jeszcze nie. Jeszcze szukamy lokalu, ale mamy nadzieję, że to się zmieni szybko.
Na czym będzie polegać ta terapia? Jak będzie wyglądać?
Jeżeli chodzi o terapię stresu pourazowego, to jest oczywiście kilka metod, którymi można to skutecznie robić.
Mhm.
Między innymi pracujemy metodą przedłużonej ekspozycji, stosujemy terapię narracyjną i różnego rodzaju interwencje krótkoterminowe. A sprzęt kupiliśmy do terapii E M D R. To jest terapia, która polega na desensytyzacji za pomocą ruchu gałek ocznych.
Mhm.
Ile osób w Polsce cierpi na zaburzenia potraumatyczne? Czy pani dysponuje jakimiś danymi?
Jeżeli chodzi o Polskę, to trudno, znaczy jest bardzo wiele badań, które pokazują na różny odsetek w zależności od populacji, którą weźmiemy pod uwagę, bo inaczej będzie się to rozkładało w populacji ogólnej, a inaczej jeżeli weźmiemy pod uwagę samych strażaków albo policjantów.
Mhm.
Najczęściej wskazuje się na rozpowszechnienie zdarzeń traumatycznych, czyli na możliwość doświadczenia czegoś traumatycznego na, w ciągu życia na poziomie od trzydziestu do siedemdziesięciu procent w zależności od tego właśnie, za którą populację się weźmiemy.
Mhm.
Jeżeli chodzi o samą zapadalność na P T S D, to zwykle w badaniach to około dziesięć procent.
Co o tym tak naprawdę decyduje? Jaki wpływ na to mają czynniki genetyczne, a jakie środowiskowe?
Oj, <clears throat> jeżeli chodzi o czynniki genetyczne, to jest cała masa czynników, o których można by tutaj było mówić i wszystko one będą wpływały na podatność, a czynniki środowiskowe są tutaj bardzo istotne. Jeżeli chodzi o samą zapadalność, no to zdarzenia traumatyczne mają to do siebie, że one dotknęłyby, one wpływają na każdego. No, są takie zdarzenia, które naprawdę każdego ruszą i nie ma siły, żeby po doświadczeniu działań zbrojnych albo po doświadczeniu zgwałcenia, albo bardzo takich drastycznych aktów przemocy, no, żeby, żeby tego do siebie nie wziąć, żeby to w żaden sposób na człowieka nie wpłynęło.
Mhm.
Na to nie ma twardych. I to jest właśnie specyfika zdarzenia traumatycznego. Ale jeżeli chodzi o radzenie sobie potem z samą traumą, to tutaj jest już cała masa czynników, które mogą na to wpływać.
Mhm.
Od tego, w jaki sposób z, mamy nawiązaną więź z opiekunem podstawowym na tym, w tym pierwszym okresie wczesnodziecięcym i już to buduje nam pewien sposób postrzegania świata i odbierania tego, czy świat jest bezpieczny, czy nie, i pewną podatność na zaburzenia lękowe, po wcześniejsze doświadczenia przemocy um, i wsparcie społeczne na tym obecnym poziomie.
Mhm. Mhm.
To też jest bardzo istotny czynnik, który wpływa na to, w jaki sposób sobie radzimy i to jest to, czego naszym podopiecznym zwykle najbardziej brakuje.
Mhm. Najbardziej brakuje. Prowadzicie zbiórkę na środki opatrunkowe, rzeczy, które są potrzebne przy udzielaniu pierwszej pomocy. Czy pozyskujecie na ten cel pieniądze z innych źródeł?
Nie korzystamy z grantów, nie korzystamy z dofinansowań. Na ten moment staramy się jedyne, staramy się pokrywać wszystko z środków, które dostajemy na bieżąco z darowizn.
Mhm.
Jeżeli mamy możliwość, to też sta-, sami staramy się pokrywać jak najwięcej, żeby naszego narodu, który jest cudowny i naprawdę stara się nam bardzo pomagać, nie nadużywać.
Jakie medycy na ulicy mają plany na przyszłość?
Bardzo chcielibyśmy w końcu poradzić sobie z zakupem karetki, żeby mieć chociaż taki prowizoryczny dach nad głową.
Mhm.
Dopóki nie uda nam się znaleźć jakiegoś lokalu, w którym można będzie prowadzić terapię na spokojnie, to fajnie byłoby mieć chociaż troszkę takiego dachu, żeby móc zapewnić człowiekowi intymność.
Mhm.
Bo jeżeli jest ciepło, jest wiosna, lato, to my sobie możemy na tym naszym murku poradzić i nawet jeżeli trzeba tego ciała odsłonić troszkę więcej, to stanie dwóch chłopaków z kocami i jakoś sobie poradzimy z zapewnieniem tej intymności, ale jeżeli jest temperatura, która wynosi minus piętnaście, no to połowa działań nam odpada.
Dziękuję Pani za rozmowę. Moim gościem była Anna Jastrzębska.